Poland so hot. I love Poland.
I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać!
Siemaneczko, z tej strony Fioletowy i zaczynamy serię na Shivymt dwa od dziewięćdziesiątego drugiego levela. Wiem, późno, ale stwierdziłem, że nagrywając od początku będzie to nie miało jakiegokolwiek sensu, bo od początku ten serwer jest strasznie żmudny, trzeba to samo robić, misję, misja, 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 jakieś gówna, a tak to jest ok. I zaczniemy od tego levela. Ogólnie teraz, ubijając tego Metina, bo muszę go ubić, opowiem na temat tego serwera. Jest to serwer Ace, raty chuj wie i na Mariole nie wiem. Więc nie powiem wam, może znajdę i dam wam w opisie, ale nie wiem. I tak się pewnie pomylę i napiszę coś innego. No i przyszła jakaś Joker, Szroker i mi będzie ksuł kurwa Metina. Zejdę i chyba będę musiał mu najebać. Ale dobra. E Q jest, no, no, no gówniane, no ale jest jakieś tam E Q. No. Jakieś tam perfy są, można tak powiedzieć, nie? Bambuski, takie rzeczy są tu drogie, no ale kupiłem. Było mnie stać. Jebać biedę. Za dwanaście złotych, ale kupiłem. Więc yy, zaczniemy nagrywać od tego. Myślę, że będzie w porządku. Chyba że wam się będziecie chcieli od nowa, no to po prostu mi napiszcie, ja to od nowa zacznę nagrywać i dla was zacznę nagry- nagrywać od nowa. Sorry, sorry, coś gadam, coś, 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 coś pierdolę, pierdolę, pierdolę. Yy, dzięki stary. Coś tam pierdolę, ale mam jakieś schizy z ostatnio i ten. No jak mówiłem, zaczniemy nagrywać teraz. Szukamy jeszcze kolejnego metinka, jest. No więc to jest taki tylko początkowy, że będę po prostu nagrywał tutaj na tym serwerze i coś tam będziemy tutaj robić. Mam zamiar założyć własną gildię i najwyżej jak będziecie chcieli, to do tej gildii was dodam. Jeśli będziecie chcieli, po prostu napiszcie mi w komentarzach na YouTube i tam odpiszę wam na P W. Ale wymagany tam będzie tym, no bynajmniej osiemdziesiąty poziom, jakieś tam E Q wojenne, żeby był pogrom. Więc ubiję tego metinka i pójdziemy do miasta, tylko zaprezentuję wam miasto, jak pięknie wygląda. Później tam wrzucę jakiś drugi let's play z tego, żeby już taki porządniejszy, ale nie, nie obiecuję wam kiedy, bo mam zamiar iść na basen, chociaż pada, ale nie wiem, może przestanie.
Zamknęli już.
A to chuj, to nie pójdę na basen, ale to może będę FIFA grał.
Będziemy.
No, będziemy. Mm, ze mną kolega. Przywitaj się.
Siemaneczko wszystkim.
I przyszła kolejna pizda i miksuje tego Metina!
Kurwa!
Patrz jaki chuj.
No i już druga pizda miksuje Metina. Przepraszam za... No, darcie ryja. Ale to jest u mnie chyba normalne. Czekajcie, loda sobie opierdolę. Dobra. Przecież nie, że to nie, nie, nie żadnych podsteklów tu nie szukajcie, nie? Dobra. Gówno, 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 gówno. Ale dzbany się przydadzą, bo się zawsze sprzedają. Są dość drogie. Tworzymy to gówno. O, K D potwora, które poczowałem. Tak mi pewnie spali, no ale chuj. W ogóle obczajcie se to. Są same takie zajebiste wierzchowce, pety są zajebiste na tym serwerze, więc bardzo, bardzo go serdecznie polecam. Chociaż mm, początki są żmudne i możecie się do tego serwera jakoś, nie wiem, skrzywić i nie, nie będę grał, ale już później będziecie grać dłużej. To myślę, że wam się spodoba tak gdzieś od osiemdziesiątego levela. Mm. Nabiję setny level tutaj, bo to będzie dość chujowe. Nie wiem, czy wam teraz nagrać, to jak będę nabijał, po prostu przyspieszyć, czy... Chuj, nagram, jak będę expił. Przyspieszę wam to po prostu.
Ja będę w majtkach paradował.
Ta para w majtkach. To zostawię, ale teraz zaprezentuję wam.
Serio, bo jest tak ciepło.
Wszystko zajebiście, ładnie wygląda.
Normalnie, nie wiem.
I jest w porządku. Dobra, siula w majtkach będzie paradował.
Lubię slipki. Lubię slipki, a ty?
<laughs> Nie, ja wolę bokserki. I witam, sorry za małą przerwę, ale musiałem przerwać właśnie, kurwa, jeszcze telefon mi dzwoni! Dobra, wyłączyłem go. Sorry i przerwałem, bo weszli do pokoju, zaczęli drzeć japę, jeszcze telefon pięć razy zadzwonił w trakcie odcinka. Musiałem go od nowa nagrywać. Dobra, widzimy się w następnym odcinku, jak będziemy expić setny level i nagrywać kolejny dungeon. I może jeszcze jakieś ogarniemy. Dobra, Slipek, pożegnaj się.
Na razie wszyscy Metińczycy, trzymajcie się.
Dobra, <laughs> pożegnanie, kurwa, Slipka. Dobra, yo i do następnego odcinka. Siema.